Cześć, Piotrek z tej strony. Zapraszam Was na cotygodniową analizę wykresów. Oczywiście zaczniemy, jak to zwykle bywa, od kalendarza makro. Przyszły tydzień, poniedziałek 19 lutego, Kanada, Stany Zjednoczone, dzień wolny. 14:30 wskaźnik z rynku polskiego. To jest poniedziałek. Nie mamy tu wtorku, to znaczy, że we wtorek nie ma istotnych danych makroekonomicznych. Mówię tu, mam na myśli istotnych, czyli tych z najwyższą tutaj wagą, czyli z trzema gwiazdkami. Środa, godzina 20, protokół z posiedzenia FOMAC, czyli bardzo ważne dane z rynku amerykańskiego. Czwartek, 10 rynek polski, 11 wskaźnik CPI dla Eurolandu. 14:30 rynek amerykański, zadeklarowani wstępni bezrobotni, 15:45 wskaźnik PMI dla przemysłu, 15:45 również wskaźnik PMI dla usług, godzina 16 sprzedaż domów, 17 publikacja zapasów ropy naftowej, czyli od godziny 14:30 do 17 wysyp bardzo ważnych danych z rynku amerykańskiego. Piątek, 23 lutego o godzinie 8 PKB z Niemiec, czyli uwaga dla osób, które grają na DAX-ie. O godzinie 10 stopa bezrobocia z Polski. Czyli w przyszłym tygodniu mamy poza czwartkiem mamy troszeczkę mniej danych, które będą publikowane. Oczywiście mówimy tu o najważniejszych danych makroekonomicznych. Ok, dane za nami. Rzućmy może okiem na to, co dzieje się na wykresach. Euro-dolar. Euro-dolar, wykres dzienny. Jak widzimy, od dłuższego czasu, od kilku tygodni mamy do czynienia z trendem spadkowym. Po raz drugi odbiliśmy się od bardzo ważnej strefy wsparcia. Bardzo fajnie odbiliśmy. Piątkowa świeca może świadczyć o tym, że mamy do czynienia z udanym testem. Czy tak będzie? Zobaczymy w ciągu następnych dni. Pamiętajmy, że w skali dziennej mamy do czynienia z trendem spadkowym, a to odbicie może być tylko i wyłącznie korektą. Jak przejdziemy, rzucimy okiem na wykres 4-godzinowy, widzimy, w jaki sposób się to odbyło. Bardzo silna świeca, to jest świeca, która się narysowała po publikacji danych makroekonomicznych. Rynek się zatrzymał na wsparciu, wybił, przetestował, pojechał do góry, zanotował wzrost. Mamy tutaj trójkę spadkową, czyli to może być potencjalna zmiana trendu na spadkowy, co by korelowało z wykresem dziennym, ale to może być również korekta ABC i kolejny ruch do góry, tym bardziej, że mamy nowy szczyt. Niemniej jednak uważajmy tutaj z graniem, ładowaniem się na longi, ponieważ tak jak powiedziałem, to może być tylko element korekty. Jeżeli na wykresie dziennym zobaczymy zygzak, to będziemy mogli mówić o tym, że mamy już potencjalną zmianę trendu na trend wzrostowy. Dobrze, tyle jeżeli chodzi o główną parę walutową. Rzućmy może okiem teraz na kabla. Jeśli chodzi o GBP USD, to widzimy tutaj, że mieliśmy potencjalne P3, wybicie z P3, jednak cena nie zrobiła, jak to się mówi, książkowego testu i zjechała na dół, ale powróciła w zakres konsolidacji. W ubiegłym tygodniu mieliśmy ponowne wybicie, ale również nie wygląda to, jakby rynek chciał spadać w dół. Walczymy na strefie wsparcia i oporu. Tu mamy, zobaczcie, zjazd w dół, potencjalna trójka do góry, która mogłaby mówić o zmianie trendu, jednak no widzimy, że cena gwałtownie spadła. Jeżeli chodzi o H4, widzimy to dość wyraźnie, jak cena się męczy. Wybicie w dół, powrót, konsolidacja, znowu wybicie w dół, znowu powrót, znowu jazda w dół, bardzo silna jazda do góry. Ostatnia świeczka 4-godzinowa mówi nam o wejściu podaży. Mimo że tutaj mamy do czynienia, zobaczcie, tu mieliśmy zmianę trendu na wzrostowy, tu to by trzeba było sprawdzić, czy ten cień jest wyżej. Tak, delikatnie jest wyżej, więc tu było podbicie, tu było do góry, znowu zbicie, znowu do góry. No tutaj nie mamy jednoznacznej sytuacji, w którą stronę chce rynek podążać, tym bardziej, że jest na bardzo ważnej strefie wsparcia oporu. Dajmy mu szansę, żeby się wyklarował. Jeżeli pójdzie w górę, przetestuje, zacznie iść, myślę, że możemy szukać okazji do grania na wzrosty. Jeżeli spadnie w dół, no to tutaj bardziej prawdopodobne mogą być spadki zgodnie z potencjalnym patternem numer 3. Warto poczekać, ponieważ no jeżeli rynek się deklaruje, no to nie możemy tutaj się, że tak powiem, sparzyć i dostać po łapkach. Dobrze. Funt. Mamy dwie pierwsze pary, główne pary walutowe za nami. Zobaczmy, co się dzieje na USD-JP. Jeżeli chodzi o tą parę walutową, to tutaj myślę, że jest sytuacja dość klarowna, jasna. Od dłuższego czasu mamy do czynienia z silnym trendem wzrostowym. Widzimy, że zbliżamy się do strefy oporu, jednak cena tu nie dotarła. Zakres ruchu jest jeszcze dosyć spory, bo zobaczcie, to jest prawie ponad 100, to jest około 130 pipsów, więc jak najbardziej możemy szukać tutaj okazji do przełączania się na wzrosty. Tym bardziej, że zobaczcie, na wykresie dziennym mamy do czynienia z trendem wzrostowym, na wykresie H4 po korekcie mamy znowu już zygzak wzrostowy, co potwierdza nam grę na wzrosty w obu interwałach. D1 koreluje z H4, tak więc myślę, że tutaj powinniśmy się szukać jak w najbliższym czasie zagrań na wzrosty.
Kolejna para walutowa USD CAD, czyli para z dolarem, dolar kanadyjski do dolara amerykańskiego. To jest wykres H4. Zacznijmy tradycyjnie od wykresu dziennego. Na wykresie dziennym de facto mamy trend wzrostowy, ponieważ zobaczcie, tu jest zygzak wzrostowy, tutaj mamy spadek, wzrost, spadek. Tu nie mamy zygzaka typowego zygzaka w dół, więc cały czas mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Wybiliśmy strefę wsparcia oporu, zjechaliśmy. Jak na razie widzimy, że strefa prawdopodobnie fajnie zadziałała. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. To jest wykres dzienny. Na wykresie 4-godzinowym zobaczcie, po silnym spadku znów mamy zygzak do góry, co by potwierdzało korelację D1 z H4. Mamy wybicie, odbicie od strefy wsparcia, zjazd, kolejna świeca jest wzrostowa, tak zamknął się rynek w piątek. Jeżeli wybijemy te szczyty, w tym momencie uznam to za potwierdzenie zmiany trendu na trend wzrostowy na wykresie H4 i będę szukał okazji do przyłączenia się na wzrosty. Ostatnią parą walutową, na którą rzucimy uwagę, to jest USD-CHF. Też wiele osób gra, dlatego przyjrzyjmy się, co się dzieje na tej parze walutowej. Na D1 mamy wyraźnie do czynienia z trendem wzrostowym. Odbiliśmy się od strefy oporu. Na razie tutaj nie mamy zygzaka, więc na wykresie D1 trend wzrostowy. Zobaczmy. Ja sobie tu powiększyłem, bo chodziło mi o to, żeby zobaczyć kolor tej świecy. Dobrze, widzimy, że zanotowaliśmy spadek trójką, ale tu nie mamy jak na razie zmiany trendu na wzrostowy, ponieważ od tego dołka mamy tutaj ruch do góry jednym ciągiem. Gdyby ta świeca była świecą czerwoną, moglibyśmy powiedzieć, że mamy do czynienia ze zmianą trendu na wzrostowy. Na co tutaj będę czekał? Na wybicie tych szczytów. Jeżeli rynek wybije, wówczas będę miał do czynienia ze zmianą trendu na wzrostowy na wykresie 4-godzinowym, co będzie korelować z wykresem dziennym i wówczas będę szukał okazji do wzrostów, z tym, że zwróćmy uwagę, że znajdujemy się tuż poniżej strefy oporu. Mamy około 50 pipsów, więc nie jest to duży ruch. Niemniej jednak myślę, że na tej parze walutowej 20-30 pipsów jak najbardziej jest do rozegrania. Jeżeli to wybijemy z hukiem, no to wówczas będzie potwierdzona zmiana trendu, ponowna utrzymana i potwierdzona zmiana, kontynuacja zmiany trendu na wykresie dziennym i kolejny przystanek, kolejna strefa oporu. Dobrze, waluty mamy, główne pary walutowe za nami. Rzućmy może okiem na to, co dzieje się na indeksach, na których gramy.
DAX. Nasz kochany DAX. Widzimy, że po wybiciu historycznych szczytów, to jest najwyższa chyba cena w historii, zaraz zmniejszymy to, zobaczymy. Tak, nie widać, żeby tu było wcześniej coś wyższego. Wracamy na wykres dzienny. Troszeczkę sobie spionujemy wykres, żeby to było ładnie widać. Nie, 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 tak. Mieliśmy spionować, a nie zamknąć. Dobrze. Zobaczcie. Historyczne szczyty, na których cena się dosyć długo konsolidowała. W tym tygodniu mieliśmy wybicie. Nie ma kontynuacji. Po wybiciu szczytu cena się w piątek otwarła, zanotowała. Kolejne szczyty gwałtownie została zbita. No jakoś DAX nie chce kontynuować tutaj rajdu na północ. Męczy się. No zobaczymy, co będzie działo się dalej. Zobaczcie, tutaj mamy wykres 4-godzinowy. Na nim mamy do czynienia z trendem wzrostowym. Bardzo fajnie to wyglądało wybicie, test, jazda do góry, ale w piątek mamy tutaj zanotowaną ostry spadek. Czy to jest tylko test wybicia, tego wybicia zobaczymy. Poczekajmy, ponieważ w tej chwili no, mamy historyczne szczyty. Często rynek lubi zrobić tak zwane fałszywe wybicie szczytów, cofnąć się, zanim po raz kolejny będzie podążał na północ. Tak wygląda DAX. Myślę, że jest dosyć trudnym na razie do grania. Dużo łatwiej wygląda sytuacja na SP500. Zobaczcie, SP500 cały czas mamy do czynienia z trendem wzrostowym, mamy zygzaki wzrostowe, chociaż jedyne, co tutaj może niepokoić, to to, że zobaczcie, mieliśmy korektę, ładną jazdę do góry i nie mamy nowych historycznych szczytów. Więc to może świadczyć, że no, napotkaliśmy tutaj na silniejszy opór. Na H4 wygląda to w ten sposób. Mieliśmy ten zrzut ceny i powrót do trendu wzrostowego na H4, więc można było tu po pierwszym zygzaku jak najbardziej zajmować i szukać okazji do wzrostów. Końcówka piątku wygląda już tutaj bardzo nieciekawie, ponieważ zobaczcie, zwróćcie uwagę na wielkość świec, wielkość barów, potem potężne zbicie, próba negacji tego zbicia i kolejne jeszcze większa podaż. No to troszeczkę niepokoi na tym wykresie, więc tutaj również poczekajmy. Poczekajmy, ponieważ jeżeli SP500 nie będzie miało siły pociągnąć do góry, to znajdziemy się w rejonie tego dołeczka albo może nawet niżej.
Tyle jeżeli chodzi o indeksy i pary walutowe. Rzućmy jeszcze na zakończenie może okiem na to, co dzieje się na złocie i ropie. Najpierw złoto. Po dłuższej konsolidacji na złocie mamy wreszcie wybicie jednej ze stref, akurat strefy wsparcia. Widzimy tutaj, że mamy zygzak spadkowy, czyli de facto możemy powiedzieć, że mamy trend spadkowy, jednak no, z otwieraniem shortów poczekajmy, ponieważ zobaczmy, dwa ostatnie dni mamy wejście z powrotem do konsolidacji, dwie dosyć mocne, silne świece, co może świadczyć, że tutaj mieliśmy tylko fałszywe wybicie. Jeżeli na początku tygodnia cena zacznie iść do góry, no to myślę, że możemy wrócić do sytuacji, której mieliśmy do czynienia przez ostatnie kilka tygodni, czyli konsolidację w strefie pomiędzy oporem a wsparciem. Na H4, zobaczcie, wygląda to w ten sposób, co może też również świadczyć o tym, że to mieliśmy do czynienia z fałszywym wybiciem. Na H4 mamy już potencjalny trend wzrostowy, chociaż tutaj zobaczcie, cena spadła tak, tak, tak i tu mamy nowy dołek, więc to jest zygzak spadkowy, ale weźcie, zwróćmy uwagę, że to może być tylko korekta ABC, czyli możemy mieć do czynienia z fałszywą trójką, z zagrożeniem korektą ABC, a złoto może zacząć rosnąć. Tym bardziej, że ta świeca przedostatnia świadczy o potężnej sile. Jeżeli tutaj zobaczę cofnięcie i jazdę do góry, no to myślę, że sytuacja jest jasna i wówczas będziemy szukać okazji do grania na wzrosty. Mimo że na wykresie dziennym mamy tutaj trend spadkowy, jednak tak jak mówię, to może być fałszywe wybicie strefy wsparcia. Na zakończenie została nam ropa naftowa. Zobaczcie, jeżeli chodzi o ropę naftową, to mieliśmy w tym tygodniu do czynienia z ponownym testem, udanym testem od góry wybicia ze strefy wsparcia oporu. Możliwe, że mamy drugi test wybicia z odwróconego P3, czyli z konsolidacji. Możemy mieć do czynienia ze zmianą trendu na trend wzrostowy. Tutaj, jak widzicie, mamy ostatnią trójkę spadkową, więc w tym miejscu mieliśmy trend spadkowy. Tutaj nie ma zmiany trendu jeszcze na wzrostowy, nie mamy zygzaka wzrostowego, ale możliwe, że na początku tygodnia znajdziemy się w tym rejonie i wybijemy ten szczyt. Jeżeli go wybijemy, to potwierdzi nam zmianę trendu na wzrostowy, ale uważajmy na tą strefę tutaj oporu, która już, zobaczcie, raz, dwa, trzy razy w ostatnim okresie zatrzymała wzrosty na ropie. Na wykresie 4-godzinowym wygląda to w ten sposób. Zobaczcie, dane z rynku amerykańskiego, gwałtowny spadek, de facto mamy zmianę trendu na spadkowy, gwałtowne wybicie Zobaczcie, raz, dwa, trzy. Tu mamy również zygzak spadkowy, bardzo podobną sytuację jak na złocie, ale mamy też dosyć silne świece popytowe tutaj do strefy. Jak wybijemy te szczyty, to tutaj jeszcze do strefy mamy no 72 pipsy, więc jest z czego szukać zysku, jest o co walczyć, więc uważajmy i poczekajmy. Zdecyduje się rynek jednoznacznie. Myślę, że wówczas dużo łatwiej będzie otwierać pozycję i próbować ugrać coś dla siebie. Dzięki za uwagę, życzę wszystkim udanych transakcji. Do następnego razu. Cześć.